Tu Oliwia. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem Tag Mój zwierzęcy przyjaciel. Zaraz zobaczymy mojego zwierzaczka. A więc tak, oto nasz bohater. Tak, to może przejdziemy do pytań. Pierwsze pytanie, jak nazywa się Twój zwierzak? Mój zwierzak nazywa się Antoś. Tak dokładnie to pan Antoni. Okej, drugie pytanie. Drugie pytanie brzmi, jakie to zwierzę i jakiej jest rasy? A więc, jak już zauważyliście, jest to królik, rasy miniaturka, chociaż nie wygląda, żeby był miniaturką. Chodź, chodź. Jest duży, jak na swój wiek. Okej, kolejne pytanie. Jak dostałaś swojego zwierzaka? A więc tak, zawsze bardzo chciałam mieć zwierzaka. No ale rodzice zawsze byli temu przeciwni, bo <laughs> uważali, że jakoś no jestem za mała, że nie będę umiała ponieść takiego wielkiego obowiązku, ale uważam, że to nie jest taki duży obowiązek. No ale w tamtym roku, w 2015 roku, dokładnie w październiku, rodzice się zgodzili. Na początku miał być to pies, ale rodzice jednak stwierdzili, że jest to za duży obowiązek. Wtedy zapragnęłam mieć króliczka. Pojechaliśmy do sklepu zoologicznego i tam biegały sobie malutkie króliczki, było ich tam bardzo dużo, ale od razu w oczy rzucił mi się Antoś. Ma taką tutaj fajną maskę, o, taki, o, naprawdę. I w ogóle Antoś jest bardzo spokojny. Wtedy w klatce też wszystkie króliki sobie biegały, hasały, a on sobie po prostu leżał. Ale kiedy podeszłam, też zaczął biegać i zdecydowałam się, że wezmę właśnie go. Co dziwnego jest w charakterze twojego zwierzaka? No więc tak, dużo ludzi mówiło mi, że króliki to są takie zwierzęta, które nie potrafią przywiązać się do swojego właściciela. Zazwyczaj spędzają dzień w klatce. Ale ja właśnie uważam, że to jest nieprawda, ponieważ jestem tak przywiązana ze swoim, no, Antosiem, Często jak czytam książkę, odrabiam lekcje albo choćby leżę przed snem, to on wskakuje mi na łóżko i wpycha mi się pod kołdrę. I tak se razem leżymy. I to jest właśnie <laughs> najlepsze. Więc uważam, że naprawdę króliki są super. Ja nie wiedziałam, że króliki tak mogą się przywiązywać do swojego właściciela. Następne pytanie brzmi: jakie są moje ulubione chwile? No to chyba nie byłoby takiej chwili spędzonej, która nie byłaby po prostu genialna. Każda chwila spędzona z Antosiem tak mnie rozśmiesza. Zawsze bawimy się razem, mamy wspólne zabawy. W lato, kiedy jest ciepło, kupiłam mu właśnie takie szelki, wychodzimy sobie razem. Wtedy sobie też skubię trawkę i biegamy sobie razem. Naprawdę, więc tych chwil jest bardzo dużo. Nie byłoby takiej, która <laughs> nie jest ulubiona. Okej, przechodzimy do ostatniego pytania. Jak nazywasz swojego zwierzaka? I to pytanie jest po prostu ciężkie do odpowiedzenia, bo on ma tyle przezwisk, pseudonimów. Zresztą każdy z mojej rodziny mówi na niego inaczej. Na przykład ja mówię do niego po prostu Antoś. Antoś, no. Moja siostra mówi do niego Inio, no, a mój tata w ogóle mówi do niego Antola. To jest śmieszne. A takie jego oficjalne imię to jest Pan Antoni. Moja mama tak do niego mówi. Więc każdy mówi do niego inaczej. Niektórzy mówią po prostu Antoni. Antek też dużo osób mówi. Więc różnie, różnie to bywa. Okej, to już koniec tego odcinka. Ja się żegnam z moją Antoniną. Ja się żegnam. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pożegnaj się. No, <laughs> chyba nie chcę się pożegnać. No to pa. Już wskoczyłeś mi na łóżko. Łobuz z ciebie.